Pokój i dobro, szczęść Boże, mosty u Jabłunkowa. Po raz pierwszy nietypowe słowo z Czech. Bóg Jezus jest jak lokomotywa, który przetarł nam szlak, wskazał nam wolę Ojca. Idąc za Jezusem, krocząc za Jezusem, jesteś Jego bratem, jesteś Jego siostrą. Wejdź na drogę Kościoła, wróć na drogę Kościoła i podepnij się pod lokomotywę, jaką jest Jezus. Najdoskonalszy przewodnik, ten, dzięki któremu nigdy nie zgubisz się. A nawet jak pogubisz się w swoim życiu, zawsze masz szansę wejść na właściwy tor. Z Bogiem, niech zawsze w Twoim życiu będzie zielony semafor, wolna droga. Z Bogiem. I jeszcze RegioJet.